Hej kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj szybki odcinek um, i opowiem Wam y, o letnich kolorkach od firmy Hi Hybrid, ponieważ y, przysłali mi ostatnio trzy fajne odcienie i pomyślałam sobie, że zamiast pokazywać tylko tych trzech odcieni, pokażę Wam jeszcze, jakie kolorki dodatkowe trzy polecam Wam na okres letni, czyli ten teraz, co przed nami bardzo szybko idzie. I pokażę Wam też nowość, czyli oliwkę, jak ona wygląda i ogólnie y, trochę o niej opowiem, ale najpierw opowiem Wam o gazecie, która będzie jutro, od trzynastego maja. Jest to gazeta pod tytułem Paznokcie, która jest, będzie dostępna właśnie od poniedziałku w Empiku i na stronie, słuchajcie, sześćdziesiątej drugiej. Sobie tutaj szybko um, przelecę. Obok, um, obok reklamy Indigo Glass jest moja praca. Moja praca. E, tutaj mamy pracę kolorową, właśnie, która jest moje, to jest moje wykonanie. I ogólnie e, to jest jedna z dwóch gazet, która będzie w maju, ale to jak przyjdzie do mnie przedpremiera, to Wam ją pokażę, ponieważ właśnie mam przedpremierowy magazyn i polecam Wam, ponieważ naprawdę są fajne tutaj różne artykuły, więc naprawdę polecam nie tylko jeżeli chodzi o zdobienia, ale też właśnie są bardzo fajne e, informacje, które mogą być dla Was przydatne albo na, no ogólnie na przyszłość. Także naprawdę bardzo fajna rzecz, także polecam do kupienia. Ogólnie jeszcze tu jest cena trzynaście złotych, więc do Empika iść w poniedziałek i kupić właśnie magazyn Paznokcie. Dobra, a teraz bez zbędnego gadania przechodzimy do pokazywania tych kolorków. Może przejdziemy najpierw od um, tych, um, które ostatnio do mnie przyszły. To jest z kolekcji Unicorn. Są to trzy kolorki, dwa pastele i jeden także pastel, ale bardziej ciemny. Może właśnie od tego zacznę. To jest kolorek trzysta dziewięć. Jest to kolor pastelowy, fioletowy, ale trochę ciemniejszy. E, bardzo fajny kolor. Ogólnie te kolory są o tyle fajne, że pierwsza warstwa od razu, od razu kryje. Następne dwa kolorki e, pastelowe. Najpierw opowiem Wam o różowym. Różowy dwieście osiem. Piękny, piękny, różowy, taki różowo-biały bardzo kolor, um, który kryje po dwóch warstwach, ale jest naprawdę przepiękny. I kolor, który mam na paznokciach i na Instagramie też widzieliście, albo możecie zobaczyć zdjęcie właśnie tych paznokci. To jest kolorek trzysta siedemnaście i to jest właśnie ten kolor na moich pazurkach trzysta siedemnaście i to jest piękny, piękny odcień niebieskiego.
Także y, bardzo, bardzo fajne i udane kolory. Ogólnie y, kolekcja Unicorn jest bardzo, bardzo udaną kolekcją. Naprawdę piękne ma odcienie. I teraz pokażę Wam trzy kolejne już y, z żadnych z kolekcji. Um, są to odcienie, które są odcieniami w kolorach właśnie takich fioletowo-różowych. Może najpierw zaczniemy od najciemniejszego. Jest to kolorek dwieście dwadzieścia. Um, kolor, który jest typowym, typowym fioletem wpadającym w fuksję. Także naprawdę bardzo, bardzo ciekawy odcień. Kolejnym odcieniem jest kolorek dwieście dziewięć. Jest to kolor typowy malinowy. Bardzo chodliwy kolor teraz u mnie. Bardzo dużo osób go bierze, ponieważ jest taki nie aż za jaskrawy i nie aż taki ciemny, więc taki pomiędzy idealny. No i kolorek już bardziej jaskrawszy, to jest odcień dwieście pięćdziesiąt jeden i to jest, słuchajcie, kolorek, który przypomina mi troszeczkę um, Sugar Mamę z Indigo, ale nie aż tak bardzo, ponieważ nie jest on aż tak e, pomarańczowy, tylko ma właśnie podtonów różowych. Jest to takie pomieszanie tych dwóch kolorków. I ostatnią rzeczą, o której chciałam powiedzieć, jeżeli chodzi o H I, jest nowość ogólnie. Nowość e, z tej firmy jest to oliwka, żelowa oliwka, która jest, to jest jedyna oliwka, którą zauważyłam, że jest z brokatem. Ta oliwka jest z brokatem, więc to jest super. Oczywiście ten brokat jakoś nie przeszkadza w nakładaniu, ale ogólnie co oni nam tu piszą? Jest tak, olejek e, jojoba, witamina C i wyciąg z balsamowca mirry. Także naprawdę ładnie pachnie, ale tak bardzo, bardzo delikatnie, nie jest jakoś nie wiadomo jak perfumowana. I sobie nałożę tutaj na jednego, na jednego pazurka skórki. Powiem Wam, że od razu się wchłania i nie ma czegoś takiego, ale bardzo delikatnie pachnie, więc to jest super, jak ktoś nie lubi bardzo perfumowanych oliwek. Także naprawdę bardzo, bardzo fajna, nawilżająca oliwka, którą polecam. Jest naprawdę super i jeszcze ma pięć mililitrów. I ogólnie jeżeli chodzi o pakowanie, to jest podobne do co lakierów, tylko jest przeźroczyste, mm, przeźroczyste buteleczka. No i oczywiście w środku jest brokatowy ten przeźroczysty żel. Więc naprawdę bardzo, bardzo fajne produkty. Polecam Wam ogólnie. Znowu Wam polecam e, firmę High Hybrid, bo naprawdę to jest bardzo, bardzo fajna firma, em, która ma naprawdę nietypowe kolorki. Na przykład takiej fuksji nie widziałam nigdy w innych firmach, a naprawdę bardzo, bardzo ciekawy kolor, także radzę się, też polecam zainteresować, ponieważ naprawdę, naprawdę ta firma robi dobrą robotę i jest super. Także polecam Wam ją gorąco, z całego serca. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Tu macie filmy proponowane. Jak macie niedosyt mojego gadania, to macie przycisk do subskrybowania, do którego Was zachęcam, żebyście kliknęli, ponieważ dochodzimy do sześciu tysięcy subskrypcji. Także tak, moi drodzy, ja Was zapraszam do kolejnego odcinka. Pa, pa!